Siema, siema, elo, elo, Haga Rotterdam, na spontanie, projekt, projekt Spontan, projekt Turysta.
<laughs> No tak to wygląda projekt turysta, a będzie szarpnięta kwestia osobista. Więc leci chłopaczyna.
Dla mnie to coś więcej, nie zmieni się to nigdy, piszę, nagrywam codziennie, zapełniam puste zeszyty, znowu do szuflady leci.
Zaraz dobra. <laughs>
To rodzaj zabawy, to jest moje hobby, które weszło mi już w nawyk, szansa parę razy była. Dobre pięć minut nie wyszło mi, co z tego ze swych marzeń nie rezygnuj. Żyj, nie żałuj, złe wybory uczą, przecież ważne, byś zrozumiał błąd z błędu, wyciągnął lekcję, jak pomogłeś, podam rękę. Dobrze znam to życie, wszystko od serducha płynie, co słyszycie na tym bicie. Jeszcze zobaczycie, zobaczymy się na szczycie. Spójrz w moje oczy, widzę w nich twoje odbicie, serce oddałem muzyce.
Jakiś zajebany.
Nie żałuję, uwierz, szczerze mówię, nie obchodzi mnie jak ty to czujesz. Nieraz sam się zamykam, wokół gra tylko muzyka. Tak łatwiej powiedzieć, o czym myślę, weź nie pytaj. Nie gra ta melodia, nie wyłączaj proszę, ona lekiem dla mojego serca leczy moją duszę. Teraz biorę jeszcze głośniej, odlatuję gdzie nie pytaj. Gdzieś daleko znowu porywa mnie muzyka, nie gra ta melodia, nie wyłączaj proszę, ona lekiem dla mojego serca leczy moją duszę. Teraz biorę jeszcze głośniej, odlatuję gdzie nie pytaj. Gdzieś daleko znowu porywa mnie muzyka, nie gra ta melodia, nie wyłączaj proszę, ona lekiem dla mojego serca leczy moją duszę. Teraz biorę jeszcze głośniej, odlatuję gdzie nie pytaj. Gdzieś daleko znowu porywa mnie muzyka.
Porywa nas muzyka. Tyle tego było, ile się przetarło szlaku. Jakby nie było, gotowy do ataku, lecę sobie na luzaku. Tu na legalu baku, dzieciaku nie ma mowy tu o braku dawki rapu. Tu na tym szlaku wielu kozaków za szybko chciało dojść do etapu nie dzielenia się pół na pół. Teraz ujebani w piachu, pytają na chuj mi to było brachu. Ziomy po fachu, świata zapachu nie poczują więcej. Za pazerne ręce stawiały na to, co ma być, to będzie. A ja siedzę i rzucam se zaklęcie życia derby. Byłem, będę sobie wierny, biegnę bez przerwy. W kółeczku tego świata od mało lata nabity napada. Oto tata psychopata, co tu rapem wszystko pozamiata.
Nie gra ta melodia, nie wyłączaj proszę, ona lekiem dla mojego serca leczy moją duszę.
Duszę.
Teraz biorę jeszcze głośniej, odlatuję gdzie nie pytaj. Gdzieś daleko znowu porywa mnie muzyka.
Porywa nas muzyka.
Nie gra ta melodia, nie wyłączaj proszę, ona lekiem dla mojego serca leczy moją duszę. Teraz biorę jeszcze głośniej, odlatuję gdzie nie pytaj. Gdzieś daleko znowu porywa mnie muzyka.
Porywa nas muzyka.
Śmiech, zaraz płacz, przeplatają się emocje, mimo tego serce i tak oddałem muzyce. Pozwala zapomnieć, zaraz przypomina, nieraz wywołuje łzy i często do snu mnie odcina.
Gościnne, solo, kolo.
Piszę ciągle, nie przestaję, wolna chwila to nagrywam.
Progres cały czas i to chyba dobrze słychać. Czyste powietrze w płucach, powoli je wdycham. Małymi łyżeczkami możesz najeść się dosyta. Ta muzyka tak jak antidotum dla mojego serca.
Dosyta.
Między wierszem czytasz moje życie, znajdziesz w tekstach. To jest właśnie ten czas, kopa się wpierdalam na wariackich papierach. Haga Rotterdam pozdrawia. Nie ma co przesadzać, kończę na razie, znów porywa mnie muzyka. Odcinam się, tracę zasięg, ale nie ma co przedłużać. Do następnego oby, jak najszybciej mordy. Pauza, koniec zwroty, nie gra ta melodia. Nie wyłączaj proszę, ona lekiem dla mojego serca leczy moją duszę. Teraz biorę jeszcze głośniej, odlatuję gdzie nie pytaj. Gdzieś daleko znowu porywa mnie muzyka.
Porywa nas muzyka!
Nie gra ta melodia, nie wyłączaj proszę.
Proszę.
I chuj.